W tym filmie opowiemy Ci, o czym może świadczyć krew w stolcu oraz jakie czynniki wpływają na zmianę jego zabarwienia. Witaj na kanale Medycyna trzysta sześćdziesiąt. Pamiętaj proszę, że informacje zawarte w filmie nie są poradą medyczną i nie mogą zastąpić konsultacji lekarskiej. W warunkach fizjologicznych krew w stolcu nie powinna się pojawiać. Mogą się jednak zdarzać sytuacje, w przypadku których krew jest obserwowana, a przyczyny tego typu zmian mogą być różne. Niektóre z nich są błahe, a inne mogą wskazywać na poważne dolegliwości. Z tego powodu krew w stolcu zawsze powinna być wskazaniem do obserwacji i diagnostyki, która umożliwia wskazanie przyczyn pojawiających się problemów. W tym wypadku warto wspomnieć, że krew w kale może świadczyć choćby o schorzeniach występujących w obrębie układu pokarmowego, w obecności żylaków przełyku czy choroby Leśniowskiego-Crohna. Obecność krwi w stolcu świadczyć może o zmianach, do których dochodzi w obrębie układu pokarmowego. Krwawienie w tym wypadku może towarzyszyć zarówno niegroźnym pojedynczym guzkom krwawniczym, jak i może mieć związek z poważnymi zmianami, w tym chorobami nowotworowymi. Co ważne, może się ono pojawiać praktycznie na każdym z odcinków układu pokarmowego i zawsze wymaga pogłębionej diagnostyki. Jej elementem może być ocena koloru krwi, jak i jej ilość oraz występowanie objawów towarzyszących. Właściwa diagnostyka oraz szybko wdrożone leczenie to czynniki, które wpływają na lepsze rokowania. Obserwacja stolca jest ważna, ponieważ umożliwia wykrycie ewentualnych patologii na ich bardzo wczesnym etapie. To z kolei wpływa na możliwość stosowania mniej inwazyjnych metod leczenia oraz zwiększa szanse pacjenta na powrót do pełnego zdrowia. Źródło krwawienia może znajdować się praktycznie na każdym odcinku przewodu pokarmowego. Ocena rodzaju krwi pojawiającej się w kale może być elementem diagnostyki, ponieważ jej odmienna barwa świadczy o różnych zmianach. Przyjmuje się, że jasna krew świadczy o tym, że źródło krwawienia znajduje się bliżej końcowego odcinka przewodu pokarmowego. Żywo-czerwona krew pojawia się w przypadku zmian zachodzących w rejonie odbytnicy lub ma związek z guzkami krwawniczymi, czyli hemoroidami. Niekorzystnym zmianom zachodzącym w górnym odcinku przewodu pokarmowego zwykle towarzyszy ciemna krew, która sprawia, że stolce są smoliste. Tego typu zmianom barwy stolców towarzyszy zazwyczaj biegunka. Górny odcinek układu pokarmowego obejmuje przełyk, żołądek oraz fragment dwunastnicy, a krwawienie w obrębie któregokolwiek z tych obszarów powoduje mieszanie się dużych ilości krwi z kałem. Z tego powodu krwawienie w rejonie żołądka manifestuje się w postaci jednolicie ciemnego stolca. W przypadku krwawienia z końcowego odcinka jelita grubego widoczna jest znikoma ilość świeżej krwi. Na zmianę koloru stolca wpływa ilość krwi oraz rejon, w którym dochodzi do krwawienia. Zmiana barwy może następować również na skutek oddziaływania kwaśnego soku żołądkowego. Z tego powodu zmiana barwy stolca jest typowa dla krwawienia z przełyku oraz z żołądka.
Warto również pamiętać, że obecność smolistych stolców wraz z dolegliwościami bólowymi brzucha może świadczyć o obecności wrzodów żołądka lub dwunastnicy. Z tego powodu wszelkie niepokojące zmiany powinny być zawsze zgłaszane lekarzowi oraz poddawane wnikliwej analizie. Zmiana barwy stolca wynika z krwawienia pojawiającego się na określonym odcinku układu pokarmowego. Na zwiększone ryzyko występowania krwawienia może wpływać kilka czynników, wśród których można wymienić przyjmowanie niektórych leków, ciążę, spożyty alkohol czy nadmierny wysiłek. Podczas ciąży dochodzi do gwałtownych zmian w ciele kobiety. Zmiany te mogą dotyczyć nie tylko stanu skóry, włosów czy paznokci, ale również obejmować zaburzenia prawidłowego funkcjonowania układu pokarmowego i krwionośnego. W pierwszym okresie ciąży u wielu kobiet pojawiają się nudności oraz wymioty. Mogą one przebiegać dość łagodnie lub mieć bardziej gwałtowny przebieg. Silne i dość częste wymioty mogą prowadzić do drobnych uszkodzeń w obrębie przełyku. Dochodzi wówczas do krwawienia, które manifestuje się smolistym stolcem. Poza tym kobiety w ciąży dość często borykają się z problemem zaparć. Tego typu dolegliwości mogą prowadzić do tworzenia się drobnych uszkodzeń w dolnym odcinku układu pokarmowego oraz występowania krwi w stolcu. Warto również pamiętać, że zmiany zachodzące w obrębie układu krążenia ciężarnej mogą prowadzić do pojawiania się lub nasilania dolegliwości związanych z guzkami krwawniczymi. Guzki krwawnicze, czyli hemoroidy, mogą dotyczyć nie tylko ciężarnych, ale również kobiet i mężczyzn w różnym wieku. Tego typu zmiany są bardzo dokuczliwe, a przykre dolegliwości mogą nasilać się na skutek nadmiernego wysiłku fizycznego. Osoby borykające się z problemem hemoroidów powinny zatem unikać podnoszenia ciężarów, ponieważ tego typu wysiłek fizyczny powoduje wzrost ciśnienia w jamie brzusznej oraz przyczynia się do występowania krwawień wpływających na zmianę zabarwienia stolca. Biegunka przebiegająca wraz z obecnością śluzu oraz krwi w kale może się pojawiać w trakcie infekcji bakteryjnej wywołanej przez Clostridium difficile. Tego typu nadkażenie bakteryjne może stanowić powikłanie leczenia opartego na antybiotykoterapii prowadzonej z wykorzystaniem kilku leków przyjmowanych wraz z inhibitorami pompy protonowej. Taka biegunka może się również pojawiać w przypadku rozwoju rzekomobłoniastego zapalenia jelit. Krew w stolcu może być również skutkiem nadmiernego spożywania alkoholu. W tym przypadku przewlekłe spożywanie alkoholu może skutkować zatruciem alkoholowym, które wywołuje silne wymioty. To z kolei wpływa na uszkodzenie przełyku, które określane jest jako zespół Mallory'ego-Weissa i objawia się zmianą zabarwienia stolca. Warto również pamiętać, że u osób borykających się z chorobą alkoholową dość często dochodzi do rozwoju marskości wątroby oraz występowania żylaków przełyku.
Tego typu niekorzystne zmiany mogą wywoływać krwawienie o mniejszej lub większej intensywności. Należy zwrócić uwagę na fakt, że u osób z marskością wątroby obecność krwi w kale może świadczyć o krwotoku, który zagraża życiu chorego. Jak wspomniano wcześniej, obecność smolistego stolca ma związek z krwawieniem z górnego odcinka przewodu pokarmowego. W tym przypadku niekorzystne zmiany mogą dotyczyć wrzodów żołądka lub dwunastnicy, a także mieć związek z żylakami przełyku. Poza tym krwawienie może się pojawiać wraz z krwotocznym zapaleniem błony śluzowej żołądka, którego przyczyną jest nadużywanie środków przeciwbólowych. Przyczyną krwawienia mogą być również zmiany o charakterze nowotworowym, które pojawiają się w obrębie żołądka lub przełyku. Tego typu choroby manifestują się obecnością smolistych stolców oraz wymagają konsultacji medycznej. Niekorzystne zmiany dotyczące końcowego odcinka przewodu pokarmowego związane są zazwyczaj z mniej nasilonymi objawami. Z kolei w stolcu obecna jest zazwyczaj niewielka ilość jasnoczerwonej krwi. Tego typu sytuacje są niekorzystne i również wymagają podjęcia określonych działań. Należy pamiętać, że długotrwała utrata nawet niewielkich ilości krwi może prowadzić do rozwoju anemii. Poza tym poważnymi źródłami krwawienia mogą być zmiany nowotworowe jelita grubego lub jego uchyłki. Warto również pamiętać, że krwiste biegunki mogą być objawem poważnych chorób zapalnych, w tym wrzodziejącego zapalenia jelita grubego lub choroby Leśniowskiego-Crohna. Dieta również wpływa na barwę stolca. Wybrane produkty spożywcze mogą zmieniać jego kolor. Wśród nich wymienić należy wiśnie, jagody czy buraki. Po spożyciu tego rodzaju produktów zwykle dochodzi do jednorazowej zmiany koloru stolca, której nie towarzyszą inne niepokojące objawy. Krew w kale może być dobrze widoczna lub też jej ilość może być znikoma i trudna do stwierdzenia. W przypadku podejrzenia występowania niekorzystnych zmian w obrębie układu pokarmowego lekarz prowadzący danego pacjenta może zlecić wykonanie badania na krew utajoną w kale. W tym wypadku materiałem do analizy jest stolec pobrany przez pacjenta do przygotowanego uprzednio pojemnika. Tego typu pojemniki dostępne są w sprzedaży aptecznej lub wydawane są przez laboratoria wykonujące tego rodzaju diagnostykę. Badanie pod kątem obecności krwi utajonej w kale może być wykonywane nie tylko w przypadku uzasadnionych podejrzeń dotyczących dobrostanu układu pokarmowego, ale może być również elementem profilaktyki raka jelita grubego. Wykonywanie tego typu analizy jest w tym wypadku zalecane u osób po pięćdziesiątym roku życia i powinno być wykonywane raz na dwa lata.
Warto podkreślić, że w przypadku podejrzenia występowania zmian o charakterze nowotworowym w obrębie jelita grubego wskazane jest wykonanie badania krwi i kolonoskopii. Badanie na obecność krwi utajonej cechuje dość niska swoistość. Oznacza to, że spożywanie określonych produktów, w tym choćby mięsa, chrzanu, rzodkiewek, brokułów lub kalafiorów może powodować uzyskiwanie wyników fałszywie dodatnich. Poza tym w przypadku pacjentów przyjmujących duże dawki witaminy C dość często uzyskiwane są wyniki fałszywie ujemne. Z tych powodów do badania należy się odpowiednio przygotować. W okresie kilku dni poprzedzających analizę należy wyeliminować z diety produkty spożywcze, które mogą wpływać na ostateczny wynik badania. O szczegółach dotyczących przygotowania się do badania każdy pacjent powinien być odpowiednio wcześnie informowany. Wszelkie niepokojące zmiany zabarwienia stolca powinny być zawsze zgłaszane lekarzowi oraz poddawane wnikliwej diagnostyce. Może ona obejmować badanie mające na celu wykrycie lub potwierdzenie obecności krwi w stolcu, a także wykonywanie gastroskopii czy kolonoskopii. Elementem pogłębionej diagnostyki jest również badanie obrazowe, w tym tomografia komputerowa jamy brzusznej. Rodzaj podejmowanego leczenia zależy od przyczyn danego problemu. W przypadku chorób wrzodowych zwykle stosuje się leczenie z wykorzystaniem inhibitorów pompy protonowej. Poza tym leczenie może obejmować również metody inwazyjne, w tym postępowanie chirurgiczne, które jest wdrażane w przypadku zmian nowotworowych zlokalizowanych w obrębie układu pokarmowego, obecności uchyłków jelita grubego oraz wrzodów żołądka lub dwunastnicy. Tego typu działanie zwykle poprzedzone jest leczeniem farmakologicznym. Żylaki odbytu wymagają konsultacji proktologicznych oraz leczenia zabiegowego. Działania podejmowane w ramach profilaktyki zdrowia układu pokarmowego mogą pomóc w zapobieganiu i ograniczaniu przykrych dolegliwości. Powinny być one elementem wspierającym leczenie pacjentów borykających się choćby z żylakami odbytu. Elementem profilaktyki powinno być w tym wypadku stosowanie zbilansowanej diety bogatej w substancje odżywcze oraz błonnik, który wpływa na prawidłowy rytm wypróżnień. Ważne jest również przyjmowanie odpowiednich ilości płynów. Subskrybuj nasz kanał i wciśnij dzwoneczek, aby dostawać powiadomienia o nowych filmach.